Dzień dobry. Dzisiaj chcę zaprezentować film, który dedykowany jest osobom, które dopiero planują rozpocząć swoją przygodę z akwarystyką i nie bardzo wiedzą, jak się do tego zabrać. Nie wiedzą, co trzeba, ile trzeba, ile to wszystko kosztuje. Kiedy ktoś próbuje rozpocząć taką przygodę, to często w dzisiejszych czasach szuka informacji na forach internetowych i tutaj łatwo się zniechęcić, bo sugeruje się, żeby to były akwaria duże, no na przykład sześćdziesiąt, a najlepiej sto litrów na początek, filtr kubełkowy, oświetlenie, no kosztuje to naprawdę dużo i wydaje się, że jest nie wiadomo jak, jak trudne. Każdy, kto zakłada akwarium, na pewno chce, by wyglądało ono ładnie, nie by było ozdobą mieszkania i cieszyło ono przede wszystkim oko właściciela, żeby było czymś przyjemnym. Ja jako akwarium pierwsze polecam akwaria niewielkie. Wiem, że część osób preferuje od razu akwaria duże, yy, argumentując to tym, że są to akwaria stabilniejsze i tym samym łatwiejsze w prowadzeniu. No niekoniecznie zawsze tak jest i też niekoniecznie każdy chce mieć od razu duży zbiornik w domu. Też warunkowane jest to tym, yy, że nie zawsze mamy po prostu miejsce i nie jesteśmy pewni, czy tak naprawdę ta akwarystyka nas pochłonie, czy będziemy się chcieli temu dalej poświęcać, czy po prostu potraktujemy to jako chwilowe hobby. Kiedy chcemy założyć swoje pierwsze akwarium, no to też na pewno nie chcemy zbyt dużo na nie wydawać. Ja chciałbym pokazać Wam, jak założyć takie akwarium na przykładzie tego niewielkiego zbiornika. Jest to akwarium dwudziestodwulitrowe o wymiarach czterdzieści na dwadzieścia dwa centymetry i dwadzieścia pięć centymetrów. Spodobało mi się, ponieważ jest to akwarium klejone silikonem przezroczystym, co też optycznie powiększy niewielki zbiornik. Warto zastanowić się przy kupnie zbiornika, czy na przykład nie kupić zbiornika o wymiarach bardziej znormalizowanych, czyli czterdzieści na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów, a to dlatego, że mamy wtedy możliwość dokupienia w przyszłości pokrywy, bądź też dokupienia od razu pokrywy pod takie akwarium. Pod to niestety pokrywy nie dostaniemy, jednak ja zaplanowałem, że będzie to akwarium odkryte. Drugą niezbędną rzeczą zaraz po zbiorniku jest filtr. Ja na początek polecam tak i oto mały filtr. Jest to filtr P A T Mini od Aquaela. Filtr pobiera tylko cztery waty, jest nieduży, ma regulację przepływu, jest praktycznie niesłyszalny, jeżeli nie używamy dyszy powietrznej, widocznej tutaj z tyłu. To jest tutaj dysza powietrzna. Powinniśmy jej użyć, żeby po prostu dodatkowo napowietrzyć akwarium.
Uważam, że jest to bardzo dobry filtr. Koszt takiego filtra to około trzydzieści siedem złotych. Akwarium, to widoczne na zdjęciu, to koszt zaledwie trzydziestu pięciu złotych. Kolejną ważną rzeczą jest kontrola temperatury. To tutaj jest grzałka o mocy siedemdziesięciu pięciu watów. Jest zbyt duża do tego akwarium. Yy, znaczy zbyt duża. Wystarczająca by była grzałka o mocy dwudziestu pięciu watów. siedemdziesiąt pięć watów po prostu ma dużo zapasu, gdyż jest to grzałka z termostatem. Tutaj regulujemy sobie pokrętełkiem temperaturę na około dwadzieścia pięć stopni. W zależności od gatunku ryby może to być trochę więcej lub trochę mniej. I temperatura reguluje nam się automatycznie. Z grzałki możemy zrezygnować w przypadku gatunków ryb, które nie potrzebują wysokiej temperatury. No i oczywiście w zależności od pomieszczenia, w którym umieścimy akwarium, bo jeżeli w pomieszczeniu mamy temperaturę stałą dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech stopni, no to nie musimy kupować grzałki, ponieważ filtr, który pobiera około czterech watów, ten tutaj, podgrzeje nam dodatkowo wodę o około jeden stopień. Następną rzeczą potrzebną do utrzymania akwarium jest oświetlenie. Do tak małego zbiornika ja zastosuję taką oto lampkę. Lampka jest wieszana na ściance akwarium, dociśnięta tutaj śrubą. Ma małą moc, ponieważ jest to lampka półtorej watowa. No chciałbym, żeby miała te trzy do pięciu watów. Jest to z pewnością lepszy wybór. Jednak ta jest o tyle fajna, że możemy regulować praktycznie w każdej płaszczyźnie yy, tutaj ten, to, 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 to oświetlenie. Yy, dlatego jest to takie fajne, że jeżeli mamy na kredensie, czy na komodzie, czy gdzieś na biurku akwarium, to jeżeli lampka ma tutaj stałe to połączenie, bo takie też są na rynku, to może się zdarzyć, że po prostu będziemy widzieli pod kątem i będzie nas raziła w oczy. Tutaj możemy ten efekt wyeliminować. Kolejną super sprawą jest to, że jest to lampka dwufunkcyjna. Na funkcji pierwszej jest to oświetlenie dzienne, czyli białe. Można ją wyłączyć i można jeszcze uruchomić niebieskie oświetlenie nocne, co daje naprawdę fajny efekt. Także gdyby miała moc dwa razy większą, te trzy waty zamiast półtorej, to byłaby naprawdę lampką idealną do takiego akwarium. Jak na pewno zauważyliście, akwarium jest podklejone takimi paseczkami. Co to jest? To są właśnie takie paski filcowe, ponieważ akwarium nie może stać na powierzchni twardej, gdyż mógłby tutaj jakiś śmieć podejść.
czy po prostu nierówność powierzchni spowodowałaby to, że nam dno pęknie, no i niestety zalejemy sobie dom. Można kupić podkładki neoprenowe czy styropianowe pod akwarium, jednak pod tak małe zbiorniki do dwudziestu pięciu litrów ja używam właśnie takich podkładek filcowych, które się świetnie sprawdzają. Następną rzeczą potrzebną nam do założenia akwarium, a którą musimy zakupić, to jest podłoże. Ja polecam żwirek o granulacji od jednego do trzech milimetrów. Najlepiej, jeżeli to jest żwirek pochodzenia naturalnego, który nie będzie nam zmieniał parametrów wody. Chociaż do tego akwarium użyję piasku kwarcowego, który jest znacznie drobniejszy, no ale niestety trochę trudniejszy w utrzymaniu. Przy piasku też nie polecam stosować grubych warstw, ponieważ mogą tam powstawać różne niepożądane zjawiska. Od razu możemy też dokupić rośliny do akwarium. Jednak jeżeli nie planujemy od razu zakładać akwarium, to proponuję, żeby kupić je dzień wcześniej bądź w tym samym dniu, w którym będziemy to robili. Dobrze jest dobrać rośliny, które nie będą zbyt duże, o zbyt dużych liściach. Jeżeli to jest zbiornik mały, to lepiej będą prezentowały się drobniejsze rośliny, które po prostu nie zakryją nam już wszystkiego i będą ładniej wyglądały. Akwarium powinno stać na stabilnej powierzchni. No nie bardzo możemy postawić zbiornik na jakimś chybotliwym po prostu przedmiocie czy chybotliwym meblu, ponieważ jeżeli ktoś no wpadnie czy trąci, zwyczajnie może się wylać woda, czy, czy nawet całe akwarium może spaść. Musi to być miejsce bezpieczne. Kolejną sprawą jest to, że musi być dostęp do sieci. Po prostu musimy mieć gdzie podpiąć te kable, czyli musi być <laughs> prąd w pomieszczeniu, każdy raczej to ma, ale też trzeba o tym pomyśleć, aby jakoś estetycznie to wyglądało, żeby było gdzie schować te wszystkie kable. Zbiorniki małe do około dwudziestu pięciu litrów są o tyle fajne, że możemy je przesunąć i przemieścić bez po prostu demontowania całości, tak jak to ma w przypadku zbiorników stu i, i więcej litrowych, czy nawet taka sześćdziesiątka bez spuszczenia większości wody. No jest praktycznie nie do ruszenia, bo grozi to uszkodzeniem akwarium i wręcz jest niemożliwe do wykonania. Jeżeli mamy już wybrane to miejsce i cały niepotrzebny sprzęt, to, to właśnie akwarium, filtr, grzałkę, oświetlenie, podłoże, no i możliwe, że też już rośliny, to możemy przystąpić do zakładania akwarium.
Jak widzicie, zamontowałem już filtr, grzałkę i oświetlenie. Można je montować dowolnie, w zależności od tego, jak planujecie zaaranżować akwarium. Ja będę miał je przysunięte tutaj do tej strony, do tej, do tego kredensu, dlatego też po prawej stronie zamontowałem wszystkie elementy, łącznie z lampką. W tym, w tej chwili nie ma wody w akwarium, więc należy pamiętać o tym, że nie możemy uruchomić grzałki ani filtra, gdyż ulegną one uszkodzeniu. Ja mam już przygotowany piasek kwarcowy na podłoże w akwarium. Pamiętać należy o tym, aby dobrze wypłukać podłoże, nawet jeżeli kupujemy w sklepie akwarystycznym żwirek wstępnie płukany, to trzeba go, trzeba, koniecznie trzeba go wypłukać ponownie w, pod prysznicem, na przykład przesypując do wiaderka, lejąc wodą i mieszając intensywnie, tak aby wypłukać cały brud. Jeżeli prosto z worka wsypiemy do akwarium taki żwir, to po prostu będzie bardzo dużo zanieczyszczeń i będziemy musieli i tak, i tak to zrobić. Więc lepiej zrobić to od razu i zaoszczędzić sobie nieprzyjemności. Jak widzicie, podłoże znajduje się już w zbiorniku. W tym momencie dobrze jest też zastanowić się, jak chcemy ustawić dekoracje, na przykład kamienie czy korzenie, które chcemy użyć w akwarium. Później może być to trochę trudne, tym bardziej po posadzeniu roślin. A tak mamy jeszcze szansę, żeby wszystko poprzesuwać, dopasować, jeszcze zastanowić się, może coś dołożyć, może przyciąć korzeń, czasami też trzeba tak zrobić. Ja już ustawiłem swój korzeń, kamień, podłoże. Jest takiej grubości, jak widać, około czterech centymetrów. Z tym, że jeżeli sypiemy podłoże do akwarium, to dobrze jest z przodu usypać warstwę około trzech centymetrów, natomiast z tyłu około pięciu, po to, żeby to nadało trochę takiej lepszej głębi akwarium. Natomiast sypanie zbyt grubej warstwy podłoża może sprawić, że akwarium będzie wyglądało nieestetycznie. Trzeba to mieć na uwadze przy tak małych zbiornikach. Jeszcze jednym faktem, o którym nie wspomniałem, jest to, że podłoże gruboziarniste nie będzie wyglądało tak dobrze jak drobne podłoże, ze względu też na wielkość zbiornika. W tym momencie możemy już zalać akwarium wodą. Woda musi być odstana minimum dwadzieścia cztery, najlepiej czterdzieści osiem godzin. Może być to woda kranowa, chyba że planujemy yy, hodować jakieś wymagające ryby, jednak początkujący akwarysta raczej będzie dobierał gatunki yy, nie wymagające zbyt yy, wielu intensywnych działań i specjalnych warunków.
Jak widzicie, akwarium jest już zalane wodą. Nie jest zalany do samego szczytu, dlatego że jeszcze będę sadził rośliny i gdybym włożył rękę do środka, to poziom wody mógłby się podnieść na tyle, że wylałaby się ona na zewnątrz i po prostu będzie mi to y, łatwiejsze do zrobienia. Nie podłączam cały czas jeszcze filtra oraz grzałki, dlatego że poziom wody jest nieodpowiedni i grzałka nie jest zalana do poziomu minimalnego. Poza tym ruch wody utrudniałby mi sadzenie roślin. Rośliny można kupić w sklepach zoologicznych, ja jednak użyję tych, które posiadam w swoim dużym akwarium. Będą to rośliny z przycinki. Jak widzicie, udało mi się posadzić rośliny. Poprawiłem jeszcze trochę dekorację, trochę przesunąłem korzeń, trochę kamień. Wody dolałem do takiego poziomu, jaki powinien być i uruchomiłem filtr, jak i grzałkę. Do tego jeszcze dołożyłem termometr, o którym nie wspomniałem wcześniej. Termometr jest bardzo ważny, gdyż podziałka na grzałce nie zawsze odpowiada faktycznej temperaturze. Może różnić się nawet o dwa stopnie. W takim stanie akwarium pozostawiamy około dwóch tygodni. Przy niektórych gatunkach ryb, na przykład jak bojownik, no myślę, że wystarczy tydzień. Po tym czasie możemy wpuszczać pierwsze rybki. Akwarium jest już ukończone. Będzie mieszkał w nim ten oto wspaniały bojownik. Kilka krewetek oraz ślimaki świderki ze względu na piaskowe podłoże. Jak Wam się to akwarium podoba, możecie ocenić. Jeszcze kilka ujęć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i osobom, które jeszcze nie miały do czynienia z akwarystyką, ułatwi decyzję o tym, czy założyć swoje pierwsze akwarium. Dziękuję.